Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Pogoda piękna, więc biorę się dalej za porządki. Tu już trochę słupów wyrwanych. Kolejna partia na lawetce, no ale trzeba to będzie zdjąć. Trzeba będzie również zdjąć to, co tutaj. Węże e, gdzieś sensownie poukładać. Może tam na górę te węże poukładam, żeby gdzieś myszy się nie dorwały, nie pogryzły ich. Bardzo. Chyba tak zrobię. Wezmę węże tam na górę poukładam. Leci prezes do Sokpolu. Dziewczyny. Oczywiście będę musiał również zadołować sadzonki, żeby nie przeschły. Kończymy powoli kopanie. Jeszcze dwa rzędy ostatnie. Dwa albo trzy. Będę miał coś. Będę coś miał, moi drodzy, luźnych. Jakby ktoś był chętny, to zapraszam. Złoty pięćdziesiąt, jakby co. Już nie będę pisał. Za trzy tysiące. <clears throat> Może jeszcze będzie. Dobra, biorę się. Zdejmuję graty. Węże muszę wziąć na górę. I działamy. I działamy, moi drodzy. <clears throat> Ciekawe, czy zapali. Nie wiem, czy nie ma problemu coś z alternatorem, bo go rozładowuje, akumulatory coś rozładowuje i trzeba je zdejmować. Ale wcale nie wiem, co to rozładowuje te akumulatory. Na pewno coś rozładowuje. A co, to nie wiadomo. Podgrzejemy go, zobaczymy, czy w ogóle odpali. Skurkowany. Przecież nowe baterie w zeszłym roku były kupowane i no i jest problem, tak? Ogólnie to on ciężko pali, no ale jak pali, tak pali. No i co? Dziwne. Nie wiem, o co to może chodzić. Może wy macie jakieś pomysły? To dajcie znać, bo wydaje mi się, że po prostu tu jest chyba problem. Oj, z rozrusznikiem, nie z alternatorem. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie ma siły. A baterie są naładowane. Zresztą były po ładowaniu odłączane za każdym razem.
Jako że przede mną jeszcze trochę orki, postanowiłem, że <laughs> rozszerzę makkromika, ale śmiesznie wygląda. Zobaczcie, prawie o, o całość opony się rozjechał z tej, zarówno jak i z tej strony. Mam nadzieję, że takie rozszerzenie nie to, że poprawi, wiecie, że się nie wywrócę czy coś, tylko że chodzi mi, żeby uciąg był lepszy. Będzie szerszy, szerszy rozstaw kół, większy kwadrat zarazem taki, będzie, nie będzie tak traktora uciągało na boki. Będzie równiej szedł. Zostało mi jeszcze tylne i zaraz wam pokażę, jak, jak wygląda. Ale śmiesznie te wąziutkie kółka z przodu wyglądają. No i tył teraz. Nie lubię tego robić. Co prawda. Ale chyba zaczepię belkę. Podniosę podnośnik i za belkę go będę trzymał. Także zaraz zobaczycie efekt finalny. Przede mną jeszcze najgorsze, najgorsze dwa tylne koła. Dobra, opuszczam go i zaraz wam pokażę, jak finalnie wygląda. Dobra, połowa sukcesu za mną, jeśli chodzi o tylne koła. Udało mi się je zdjąć, zabezpieczyć jako tako po japońsku. Mam nadzieję, że to wystarczy. No i teraz najgorsze. Teraz najgorsze, bo zakładanie kół. Jak już jedno się założy, tak już drugie jakoś łatwiej. Ale z tym pierwszym będzie przewalone. Także zabieram się za zakładanie kół. Tu mam jedno, tu mam drugie przyszykowane. Mogłem je z błota trochę obtelepać, ale no ale mi się zapomniało. Stojaczki może i leciwe i stare, ale jakoś tam dają radę. Mam nadzieję, że jeszcze te, ten, ten wózek trochę to trzyma. Jako tako się uda. Zabieram się. Jest. Zaraz zmierzymy, ile on ma. Dobra, mierzymy go. Traktor rozszerzony. No powiem wam, że fest jest szeroki. O kurde, miarki mi zabrakło, bo tu jest urwana miarka. Słuchajcie, ja mam miarkę. A, a, a. Ja wam pokazuję tu do czoła. Metr pięćdziesiąt jest tu w połowie opony. No metr, metr sześćdziesiąt na ten moment. Rozszerzona F-ka ma z przodu i z tyłu. Zarówno metr sześćdziesiąt. No jest duży. Powiem wam, że jest już, powinno iść w orce. Zaraz będziemy próbować. Zaraz będziemy próbować.
No powiem wam, że od razu lepiej. Na ile ja tu ryję? A raz mierzymy. Ale moi drodzy, widzę, że jest naprawdę dobrze teraz. Jak na moją orkę. Oj no, dwadzieścia, dwadzieścia może pięć centymetrów wale. Dobrze jest. Nawet całkiem dobrze. Od razu traktora tak nie ściąga. Troszkę mi się tu zapycha. Chyba trzeba będzie opuścić ten talerz, ale zobaczymy. No powiem wam, naprawdę, co innego. Koła zmienione. Jest bardzo duża różnica względem, e, względem tego, co było. Metr sześćdziesiąt teraz. Teraz w ogóle traktor się nie przechyla. Ma siłę ciągnąć. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. I orka jest troszkę, mi się wydaje, lepsza. Lepiej pokrywa. Wiadomo, że tu były z dziesięć lat maliny, ale jest super. Jeszcze tamta połowa. Spytacie się, czego na raz nie orze tego, bo mam węże zakopane w poprzek. Jak będą tu truskawki, czy jeszcze raz bodajże maliny, to te węże mi się, ta poprzeczka mi się przyda. Nie chcę tego wykupywać, a jakbym orał, to istniałoby ryzyko, że mógłbym to zwyczajnie prze, prze, no, przeciąć tym pługiem, nie? Nieźle, nieźle.
Ale bieda bez operatora. Mój operator w sobotę mi pomagał i dzisiaj leży. Chory, rozłożyło go. I trzeba samemu. Dobra, koniec nagrywania z pola, z orki. Ale zobaczcie, jaki szerokawy. Jaki fajny, szeroki się zrobił teraz. Metr sześćdziesiąt. Inny traktor.